Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Brewpub Simulator. Ja nagrywam ten odcinek drugi raz, niestety za pierwszym razem nie nagrał nam się głos, ale zdarza się, więc nagrywam jeszcze raz dla was, może będzie lepiej. Poprawię może parę rzeczy, bo coś tutaj nam nie wychodziło. Dobra, i mamy podsumowanie warzenia tego, co nam się uwarzyło tam w kuchni. Kto nie oglądał poprzedniego odcinka, zapraszam do, obejrze- do obejrzenia. I mamy aromaty cytrusowy jeden, cytrusowy jeden, kwaśny jeden to smaki. I wyszło nam jeden zero, a zrobiliśmy według przepisu. Tak, robimy edytuj piwo. Tu damy American Pale Ale Cytrus. Na razie wpiszę tak. To jak z dużej wszędzie napisane, to i z dużej napiszemy. Kurczę, nawet etykietę można zrobić, ale chyba to patrzałem. Żadne królewskie piwo. Szkoda, że własnego loga nie można dać. Dobra, damy takiego chłopa niemieckiego. I niech taka etykieta będzie za dwa pięćdziesiąt.
One of the local breweries has agreed to brew beer for you.
I to samo gadasz co na końcu poprzedniego odcinka.
Since they don't have good recipes themselves, they will base their brewing on the beer you have already made.
A gdzie ty? Zakończ dzień, kobieto.
Beers will be available for purchase from the store on a tablet.
Co tu się porobiło? Ile ja tego piwa mam?
Ninja Couriers should deliver the beer within moments.
A, sześć sześćdziesiąt pięć, dobra. To ten gościu się, niech se gada, tu się wszystko popieprzyło. Przez to, że musiałem grę wgrać.
I hope this will help you whenever you don't have time to prepare beer by yourself.
Nazwą baru zajmiemy się też za moment.
Ready to buy beer?
Wezmę się tu za obsługę.
It may be useful.
I polewamy. Co ona chciała? Spać mi się chce. Dobra, masz piwo, kobieto. Nawet nie zwróciłem uwagi, jakie chce. Dobra, tipa dała, czyli dobrze jej daliśmy. No kurde, ale jakie ty piwo chcesz? A, wypiję wszystko, co tanie. To jest tanie. No jeszcze tipa dał też. Dobra. Cyk, nalewamy następne.
O! Kurde mole. Wylało się. Tak patrzyłem w inne miejsce, to tak nie powinno być opcji położeń. O. Cyk. Proszę bardzo, pani koniu, ja tylko zerknę dla pewności, co tu się powyrabiało. O, a poprze- y, poprzednio jak nagrywałem, to w ogóle nam się zdublowały te wiadra i miałem dwanaście litrów, a nie sześć. Dobra, kek z piwem. Tu jest kek z piwem. O, i też miałem dodatkowy jakiś kek z piwem. Tu się wszystko coś tu się podublowało i po, dlatego mi się psuło tutaj. Słucham panią. Jakiekolwiek piwo. Kurczę, tu by wypadało posprzątać, to pani poczeka. Ja muszę pozbierać. Tu szkoda, że tej tacy nie można odstawić. I to do mycia. I dostanie od razu w tym kufelku. A potem da w komentarzu, że kolejki były. Poproszę o numer jeden. Proszę bardzo. Dla pana numer jeden. Ok. Cyk. Proszę bardzo. Dla pani też numer jeden. Dla pani z koniem na głowie. Nie wiem, kto to w ogóle wymyślił coś takiego. I co ten koń ma tu znaczyć? Dla pani jakiekolwiek... Aha, brud. Nie what, tylko proszę. I posprzątamy. O, i od razu je zabrałem. No i gitarka. I cyk, myjemy. Od razu sobie postawimy tutaj. Jeszcze mamy na dwa kufle. Dobra. O, jest jeden klient.
Jakiekolwiek piwo dla pana. Proszę bardzo. Pyk, od razu stolik ogarniemy. Jest brud? Nie ma brudu. O, tam jest brud na wejściu. Dobra, odstawiamy i dla pani. I już dla pani drugiej nie starczy. Nie. Ja zapomniałem, że tu jeszcze muszę te zlewki zlać. Znaczy muszę, nie muszę. Zlewam. No i to by było na tyle. Goście niech sobie dopiją. A ja tutaj w ogóle dopiero dzisiaj zwróciłem uwagę, że jak myjemy kufel, to teraz, teraz tego nie widać. Ale przy tym, na tym żółtym polu z napisem kufel pięćset mililitrów, tam jest pokazane, kiedy jest szklanka jeszcze brudna, a kiedy już jest czysta, więc nie trzeba czekać, aż będzie tu się świecić. Tak jak myślałem. Wypite. To do widzenia. A tu posprzątam przy okazji. No i odblokowało nam się krzesło barowe plus siedem innych przedmiotów. Poziom dwa. Łączny przychód sześćdziesiąt osiem dolarów, a to zarobiłem mniej niż poprz- <laughs> w tym poprzednim nagraniu, miałem ponad sto. Continue. Dobra, otwórz ekwipunek i wybierz kek z piwem i umieść ją obok trzonka. Obok trzonka. Najpierw sobie pozbieramy tutaj te rzeczy. I zaraz wam już mówię, o co chodzi. Ja z tymi kegami też był problem. Ale mam nadzieję, że teraz będzie wszystko ok, ponieważ nic się nam nie zdublowało. Umyj. I jest tak, brud, a to na, nie na żółtym tle jednak, brudne dziewięćdziesiąt pięć procent. Jak myjemy, o, już jest czyste, wystarczy raz tyknąć. Człowiek się uczy całe życie. Dobra, tu wszystko gotowe, posprzątane. Ja jeszcze, póki mogę, kurczę, dokupiłbym te szklanki, ale nie ma jeszcze tych, co chcę. Ja preferuję takie szklanki, takie i takie. To są z Ikei chyba. To u teściowej w takich szklankach piję piwo, ale rzadko piję. Oczywiście. Dobra, zaopatrzenie, nie, dekoracje, meble. Krzesła barowe. Ja je kupię. Ze trzy. A już mówię dlaczego.
A paczka czeka w paczkomacie, dobra. Nie tu, tutaj. Dobra. I tak. No i też miałem w poprzednim odcinku problem ze stawianiem ich. Aha. Dobra, raz. No. Dwa. Czyli co, nie mogą koło siebie? Mogą koło siebie. Jak tu siedzą klienci, to oni odstawiają szklankę od razu tutaj na blat, jak skończą pić, więc od razu można sobie wziąć i umyć. Bardzo wygodne to jest. Więc zamiast nowego krz-, y, nowego stołu i krzeseł, wolę sobie postawić krzesła barowe. Dobra, idziemy robić tą misję dalej. Misję. Zwróciliście uwagę na początku, że dostało jedną gwiazdkę, a musieliśmy zrobić na trzy, więc gra nas oszukała i przyznała nam jedną gwiazdkę, więc będziemy musieli jeszcze raz po prostu piwo zrobić, to mu oddamy za darmo. Ale niech już tak będzie. Tu już trochę zdradziłem, o co chodzi ten, <laughs> co będzie w przyszłości. Dobra. Otwórz ekwipunek, wybierz kek z piwem i umieść ją obok trzonka. Dobra, wezmę ten kek. Ok, otwórz ekwipunek, wybierz rurka łącząca. My nie mamy w ekwipunku tego. Mamy tu wiadro i kek z piwem. O, tu zaskoczyło teraz. Czyściutko zaskoczyło, bez problemu. Wcześniej miałem podłączone to i odblokowano nam garnek. Garnek mamy. I wiadro do fermentacji. Dobra, odłączamy rurki. Rurka na bok. Czy na bok. I odstawiamy piwo do paczkomatu.
Hope my craft beer creation will be enough.
Nie, nie wystarczy.
Collaborating with the mayor could be an opportunity for the development of my business.
Mhm. Dobra, teraz poczekaj do następnego ranka, aby otrzymać pozytywną odpowiedź od burmistrza. Jeśli ci się nie uda, nie martw się, możesz spróbować ponownie za pomocą aplikacji e-mail. Ale my tu nie mamy żadnego piwa chyba już na sprzedaż. Nie, to jest puste. O, tu jeszcze mamy. To my dostaliśmy przecież to. No dobra.
Dobra, cyk. A można dwa kegi podłączyć od razu? Sprawdźmy to. Można. Zajebiście. Dobra, to otwieramy pub, tylko trzeba menu utworzyć. Przecież to jest jedno i to samo. Hmm, ciekawe. No jedno i to samo piwo. A ja nazwę te podstawowe piwo, tak jak mieliśmy w poprzedniej grze, czyli mocny full. To jest zwykłe, standardowe piwo tutaj, bez żadnych dodatków, więc nie, niech ich tak będzie. Za trzy pięćdziesiąt. A ten też nazwę tak samo. Zatwierdź, tego też tu dorzucamy. Będziemy z dwóch kranów nalewać najwyżej. Tak, bo tu nie jest żadne cytrusowe, nie? Nie. Tylko, a, różnią się znaczkiem innym. Dlatego tak jest. O, nawet tu jest napisane mocny full. Super. Dobra. Szklaneczki już przygotuję sobie tutaj. Dobra. I otwieramy bar. Szybciej otworzymy, szybciej zamkniemy.
Make it or break it.
Tak jak mówisz, chłopie. Kurde, zapomniałem tej nazwy zmienić. To zmienimy teraz. Jacobs w komentarzu podał, żeby nazwać nasz pub Trzech Kumpli. I tak nazwiemy. Proszę bardzo. Dzięki, Jacobs, za pomysł. I od razu zabieramy się za robotę. Słucham pana. Dla mnie mocny full. No ja to rozumiem. Proszę bardzo. Cyk, szklaneczka już tu będzie stała. Jakiekolwiek piwo. Proszę bardzo. Cyk.
Co dla pana? Się tak pytam, jakby jakiś wybór tu był. <laughs> Jakiekolwiek piwo. Proszę bardzo. I dla pani też jakiekolwiek piwo. To mogłem zrobić jakieś siki Weroniki za sześć dolarów i bym sprzedawał. O, i to jest właśnie o ty, to, o czym mówiłem. Oni kończą pić i odstawiają tutaj. Dla pana jakiekolwiek piwo. Proszę bardzo. Dla pana apa. No to proszę bardzo. Ja już tylko podrzucę sobie dwa kufle. I trzeba iść posprzątać po nich, bo zaraz tu afera będzie.
Of course.
I wyczyściliśmy to. No koń dziadek już. No już mu daję w dekiel. O, jest pani. Jakiekolwiek piwo, proszę bardzo. Polewamy. Cyk. I następne do mycia. Nie tak? Tacka. Oj, też do sprzątnięcia. Słucham pan, panią, nie pana. Proszę bardzo, dla pani. I myjemy przy okazji. Dobra. Dla pana jakiekolwiek piwo. Proszę bardzo. A tu wyczyścimy. Dobra. I nowe szklaneczki. Do mycia. Panie, poczekaj chwilę. Trzeba ogarnąć tu lokal. No i dobra. A dla pana. Proszę bardzo. O, ten pokal trzeba wziąć. I jest. Mocny full dla pani. Proszę bardzo.
I jest. Dla pani numer jeden. Proszę bardzo. Ciekawe, jakbym dał to piwo. Czy by miała coś przeciwko. Dla pani jakiekolwiek piwo. Robi się. I jeszcze tutaj pani. Poproszę apa. Cyk. I nalane. Dobra. Tu umyte. Tutaj nic nie trzeba myć. Ta już wypiła. I brud tylko zostawili. Dobra. Cyk dla pana apa. Tak jest. Proszę sobie usiąść przy barze najlepiej. Już tu sprzątamy. Czyściutko i zabieramy. No nie chciał przy barze usiąść. Idź ty. To ja tu proponuję najlepszą miejscówkę. A pan co? Dla pani. Mocny full. To ja rozumiem. Proszę bardzo. Mocny full. Też to rozumiem. Kurde, chyba im piwo smakuje. Apa. Już dwanaście litrów zostało z dwudziestu. Dla pani? Apa. Proszę bardzo. Idziemy tutaj pozbierać brudne naczynia. Dobra. Dobra, uceluj tym kółkiem. Dobra. Do umywalki. Kurde, odstawilibyście do zlewu prosto. Słucham pana. Tym razem myślałem, że to pani. Tam jak kątem oka patrzyłem. Tu. Tu się ten dzień kiedyś kończy. A, dwadzieścia pięć. Tutaj jest po prawej stronie. Kurde, jak człowiek to piwo ciągle nalewa, to nie patrzy na boki.
Słucham pana. Chcę przyzwoitej czystości. No to pan tu marudzi mi tu. Jest czyściutko. Gdzie jest ta czystość tutaj? dziewięćdziesiąt cztery procent. No to jest przyzwoita czystość. Poproszę apa. Zaraz zamykamy. sto czterdzieści osiem dolarów. Już zbieram śmieci. Nie no. Tu jest brud tylko i tak shiftem. No tam jeszcze trzeba posprzątać. Dobra, i szklaneczki można odstawić na miejsce. Odstawiłbyś. A to niech stoi tu. No i dobra, reputacja plus trzysta piętnaście. O, poszło nam sporo. Zaraz wskoczymy na poziom numer trzy. Prestige cztery i pół na pięć. Liczba recenzji dwanaście, ocena plus pięćdziesiąt reputacji, na cztery siedem już skoczyliśmy. Zamówienia dwadzieścia jeden, ukończone dwadzieścia jeden, łączne wydatki czterdzieści pięć, łączny przychód pięćdziesiąt jeden. I gitara. Misja zakończona porażką. Spróbowałem twojego piwa i myślę, że mogłeś pomylić dostawy. Czekam na moje piwo cytrynowe i tak zatrzymam to piwo, więc masz dwadzieścia dolarów. Jakość piwa była za niska. To i tak dobrze, bo wcześniej jak mi wyskoczyły cała lista, no ale miałem to samo piwo wziąłem. No mówię, coś tam jakiś błąd był w tej grze. Co to jest siedem na cztery plus trzy przy krzesłach? Nie mam pojęcia. Dobra, jeszcze ten jeden kuf-, kufel trzeba będzie umyć. Tak patrzę, czytam, co tu po prawej, po lewej stronie jest. I gdzieś jeden, a jeden kufel tu został. Dobra, on zostaje. Czyli co, musimy robić nowy browar z tego wynika, a trzeba się jeszcze z nim połączyć mailem. Minimalna jakość trzy. No i piwo musi mieć cytrynowy smak. Ja to akceptuję, bo i tak musimy to akceptować. Znowu limit czasu dziesięć dni. Tu z-, aha, tu same pięć na zero praktycznie, czyli super. Ja wyjdę z tego tabletu, schowam to. Jeszcze raz.
Przepisy. Tu mamy zablokowane, więc mamy American Pale Ale, czyli nasz mocny full. On jest bez smaków żadnych. Bez smaków żadnych. Nie ma żadnych dodatków smakowych. I jeszcze było za mocne. Mu. Dobra, to zrobimy. A jak wyjąć ten przepis jeszcze raz? O. Odepnij przepis, przypnij przepis. O. A R-komp się robiło. Dobra, my mu, my mu zrobimy to piwo, oczywiście burmistrzowi. Ja, ale to w następnym odcinku. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawcie łapki, suby, komentarze. Dzięki jeszcze raz, Jacobs, za nazwę dla naszego pubu. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!